Po zagotowaniu ryż owijam ciepło, on nam dojdzie, a w tym czasie przygotuję mięso i przyprawię. Do przygotowanego ryżu dodajemy mięso, cebulę pokrojoną w kostkę, sól, pieprz, dwa jajka i można dodać czosnek, oczywiście zgnieciony, i ja jeszcze daję taką przyprawę do mięsa wieprzowego. Później skroję kapustę pekińską, to co zostanie z, po oddzieleniu liści, i wtedy będę tutaj to wszystko mieszać. Dodałam już mięso, jajka i przyprawy. Przygotowałam czosnek i będę teraz kroić cebulę. Dodaję cebulę, dodaję czosnek i wszystko mieszam dokładnie łyżką. I to wszystko wymieszać proszę łyżką, ręką, aby była jednolita masa. Z kapusty pekińskiej odkroiłam koniec. Będę oddzielać teraz liście i liście sparzę gorącą wodą. Liście włożyłam do gorącej wody i trzymam je aż do zagotowania, po czym trzeba szybko wyjąć, żeby się nie rozgotowały, żeby były nie za miękkie, nie za twarde. No to takie będą chyba zaraz w sam raz. Pozostałe liście, które nie nadają się już do zawijania gołąbków, kroję drobno i dodaję do naszego farszu. Tak wygląda mój farsz. Liście się sparzyły, stygną. Zaraz będziemy zawijać gołąbki. Na dno naczynia żaroodpornego, a ja mam kamionkowe naczynie, taką misę. Wlewam trochę oleju, pozawijam gołąbki, włożę tam i będę piec w piekarniku. Widzę, że liści mam za mało, farszu za dużo, ale nie trzeba się tym martwić. Z pozostałości można zrobić pyszne kotleciki. Moje dzisiejsze gołąbki to jest totalna improwizacja, dlatego nie wyszło tak, jak sobie zamierzałam. Gołąbki nie zmieściły się do naczynia kamionkowego. Zostało mi trzy, więc włożyłam do naczynia żaroodpornego. Polałam sobie je keczupem i olejem i na to jeszcze ułożę pozostałe takie płatki kapusty pekińskiej. Nic się nie zmarnuje, one się upieką, a przy okazji osłonią nieco przed przypaleniem z wierzchu, przed zbyt mocnym przypieczeniem. Dlatego tutaj pójdą te kawałki i tu zrobię tak samo, natomiast pozostały farsz smażę jako kotleciki. Jest jeszcze jedna rada, żeby to wszystko się od razu nie spiekło za bardzo z góry, trzeba by to przykryć. Moje naczynie żaroodporne nie ma przykrywki, naczynie kamionkowe nie ma przykrywki. Można to nakryć folią aluminiową, ale ja poradziłam sobie inaczej. Przykryję z wierzchu tacką do grilla i wtedy nadmiar wody nie będzie odparowywał, a gołąbki się będą ładnie rumieniły, przypiekały. No i jeszcze troszeczkę podleję wodą jednak, bo będą za suche mimo tego oleju tam dodanego. Gołąbki wyjęłam z piekarnika, upiekły się około godzinki. Wyglądają apetycznie, troszkę dekoru i można nakładać.